Musicie też Państwo wiedzieć, że te grupy lobbingowe na świecie bardzo często są sponsorowane przez różnego rodzaju ponadnarodowe korporacje. Wiele już powiedziano na temat takich, powiedziałbym, ponadnarodowych korporacji inwestycyjnych. Myślę, że tutaj wrocławskie wydawnictwo Wektory zrobiło bardzo dużo. Tutaj pan Józef Białek, pozdrawiam z tego miejsca serdecznie, jeżeli chodzi o promocję tej wiedzy dotyczącej takich korporacji jak BlackRock, Vanguard, State Street, Fidelity. Tak, wymieniłem te cztery, powiedzmy, najbardziej istotne, najbardziej kluczowe, chociaż nie jedyne, które mają swój istotny wpływ, często o wiele ważniejszy niż wpływ państw narodowych. Przejdę do książki, którą obiecałem Państwu rekomendować, bo często otrzymuję takie pytanie, co warto czytać, jeżeli chodzi o inną narrację niż ta, która jest nam odgórnie narzucana, jak inaczej można rozumieć wojnę na Ukrainie, jak w kontekście tych głębokich przemian świata, tworzenia się świata wielowektorowego. I myślę, że jedną z takich postaci jest profesor Glenn Diesen, człowiek, który naprawdę napisał ciekawą książkę, która została właściwie na dniach wydana przez wrocławskie wydawnictwo Wektory pod tytułem Nowy porządek świata po wojnie ukraińskiej, z podtytułem Globalna hegemonia w zwarciu z Eurazjatyckim Ładem. Książka niezwykle ciekawa, ponad 300 stron, analizy tego, w jaki sposób tworzy się świat multilateralny, świat policentryczny, jak wykluwa się nowa architektura bezpieczeństwa międzynarodowego. W dobrym przekładzie pani Magdaleny Trojanowskiej świetnie się to czyta, 10 rozdziałów pokazujących, jak Stany Zjednoczone zaczęły kwestionować westfalski ład międzynarodowy oparty o poszanowanie suwerenności państw i o równowagę sił i jak bardzo, a właściwie z hukiem upada jednobiegunowy świat. Jednobiegunowa chwila właściwie rozpłynęła się na naszych oczach. Książka, która nie bez przyczyny jest polecana, jak Państwo widzicie w nagłówku, przez profesora Johna Mearsheimera. Książka utrzymana w duchu realizmu politycznego. W duchu realizmu politycznego Diesen stawia mocną hipotezę, a mianowicie, że ten powestfalski porządek międzynarodowy dobiega końca i że będzie przywrócona jakaś nowa forma czegoś wzorowanego na porządku westfalskim. To jest często używany termin w teorii stosunków międzynarodowych. Co on oznacza? On oczywiście nawiązuje do pokoju westfalskiego z 1648 roku. Bardzo często na łamach podręczników historii używa się tego określenia cuius regio eius religio, czyli czyja władza, tego religia, w stosunku do zakończenia wojny trzydziestoletniej, zakończenia tych wojen religijnych, czy na kanwie protestantyzmu i tej rewolucji protestanckiej. Tak naprawdę ten porządek westfalski, który został jakby rozwinięty też później przez Kongres Wiedeński 1815 roku, no, opierał się o zasadę równowagi sił. Równowagi sił. Ilekroć Henry Kissinger na przykład mówił o tym właśnie westfalskim porządku międzynarodowym, miał na myśli tę równowagę w relacjach między mocarstwami. Ta równowaga została zakwestionowana po 1991 roku. Zaczęto mówić o powestfalskim ładzie międzynarodowym, o tym, że została zburzona równowaga sił, że została zakwestionowana suwerenność państw, bo cuius regio eius religio oznaczało, że suweren, no w tamtym przypadku w połowie XVII wieku władca, monarcha, no ale później oczywiście na łamach tych wszystkich rewolucji, które się odbyły, wiemy, że dzisiaj suwerenem zgodnie z literą prawa jest naród, no to zostało zakwestionowane. W Polsce zasada westfalskiego ładu, pokoju westfalskiego została zakwestionowana, jeżeli chodzi o historię III Rzeczpospolitej w 2003 roku. Nikt suwerena, nikt narodu nie pytał o zdanie, czy chce stworzenia eksterytorialnego więzienia na ziemi polskiej, stworzenia tajnego więzienia CIA, torturowania ludzi przetrzymywanych bez wyroku sądu, torturowanych niezgodnie z prawem międzynarodowym i niezgodnie z prawem polskim i tak dalej, i tak dalej. Diesen stawia bardzo mocną tezę, mamy do czynienia z kształtowaniem się świata wielobiegunowego, które będzie szokiem dla Zachodu. Będzie to szokiem dla Zachodu, pisze Diesen. Jeżeli sobie przeczytacie Państwo o tych przemianach, o tej niepewności, o których pisze Diesen, no to rzeczywiście tutaj naprawdę włos się jeży. Na stronie 289 możemy przeczytać, to jest cytat. Zachód czekają traumatyczne doświadczenia, ponieważ musi dostosować się do wielobiegunowego międzynarodowego podziału władzy i zasad, które są postrzegane jako ustalane lub pod wpływem mocarstw spoza Zachodu. Nie wydaje się jednak, aby Stany Zjednoczone zaakceptowały pokojowe przejście do westfalskiego porządku świata. Brak wyobraźni politycznej Waszyngtonu doprowadził do powstania światopoglądu, w którym chaos jest jedyną alternatywą dla globalnej dominacji USA. I tutaj pojawia się fundamentalne pytanie, czy ten chaos, o którym pisze Diesen na końcu swojej książki, nie jest częścią tego, co obserwujemy w kontekście konfliktu bliskowschodniego, bo to jest potencjał eskalacyjny potężny. Ja wielokrotnie w podcaście geopolitycznym, w swoich publicznych wystąpieniach, wielu wywiadach mówiłem o tym, że porządek świata jest anarchiczny, że nie ma jednego globalnego arbitra. Polecam Państwu mój wywiad, którego udzieliłem dla kanału Podcastersi. Podcastersi pisane przez C na YouTubie, można tam znaleźć wywiad ze mną, tłumaczę, czym jest anarchizm w świecie narodowym, czym jest ta anarchia porządku międzynarodowego, systemu międzynarodowego, dlaczego można to porównać do meczu piłkarskiego, gdzie jest arbiter, a tutaj na zasadzie antynomii, na zasadzie przeciwieństwa, bo w stosunkach międzynarodowych nie ma arbitra, nie ma sędziego głównego, nie ma sędziów bocznych, nie ma wozu VAR, który pozwalałby na regulowanie meczu, regulowanie gry, zasad tych gry. Nie ma kodeksu spisanego postępowania, a zatem w tym świecie anarchicznym, w tym systemie anarchicznym mocarstwa starają się zabezpieczyć swoje interesy bezpieczeństwa, między innymi zbrojeniami, między innymi budową lobbies, działalnością swoich służb specjalnych, różnego rodzaju tajnymi traktatami również. Więc tak to wygląda. Także serdecznie, szanowni Państwo, polecam Glenn Diesen, Nowy Porządek Świata po wojnie ukraińskiej. Też świetnie pokazane, że wojna na Ukrainie jest wojną zastępczą, to jest proxy war.